No witam wszystkich serdecznie, tak po jakimś czasie znowu się pojawiamy i tym razem z Brawl Starsa, oczywiście odcinków z Clash of Clans też będzie masa, ale zobaczcie, po tym nowym update'cie jak łatwo tak naprawdę jest wbić te 600+, znaczy łatwo, no nie jest to tak, że samo się wbija i jakieś tam delikatne umiejętności trzeba mieć, ale tutaj na 150-krotnym przyspieszeniu będziecie widzieć, właściwie no nie na 150-krotnym, tylko 150% oryginalnego nagrania. I jak w miarę można to osiągnąć, czyli bez pchania się biorę sobie dwa power cubesy, tutaj spokojnie pokuję, jeszcze wiem, że ona nie ma utility, pomalutku ją ganiam, no tutaj troszkę ryzykowałem, uciekam, tu akurat nikogo nie ma i to jest dobrze zacząć tak na rogu czasami, nie wrzucać się w ten największy wir w środek, ona jest tutaj otoczona, ja jeszcze mogę zamknąć tego kruka. Ten kruk jest sam. Często zauważyłem, że w tej lidze kruki jakby są razem, no i wtedy już jest paranoja. Paranoja, nie ma szans zupełnie, kompletnie. Po prostu jest bardzo ciężko. W każdym bądź razie, jak długo jesteście sami, to dość łatwo wchodzi. W tym momencie po prostu no, nie mam żadnego zagrożenia. Tutaj mogę się pomalutku chować do końca. Ci gracze pomalutku topnieją. I teraz jest końcóweczka bardzo ważna. Ile jest tutaj steamowanych i kto z kim. Tu nie ma akurat teamu pomiędzy żadnym z tych. Każdy jest osobno, więc w tym pojedynku po prostu mam bardzo łatwo. Bez żadnego problemu sobie stoję. Właściwie już jak jestem w czwórce ostatniej, to wiadomo, że będę miał chociaż ten +1 czy te +2. Więc jest na plusie. Kruki się same tłuką i ja mogłem to wygrać. Tylko, no właśnie, przestrzeliłem tutaj z wrażenia chyba. Mogłem spokojnie poczekać, aż on skoczy tak naprawdę i mieć jeszcze ten strzał na niego. Ale jest plus 603 wbite po raz któryś, bo wczoraj na live'ie wbijałem z wami 600 plus, potem graliśmy duo, gdzie traciłem z 10, 15 i potem znowu odbijałem. Tak, może bym miał już, nie wiem, 650 albo 700. No i kolejna gierka też będzie trochę na przyspieszonym. Pierwszego ja lecę do środka. Ja zauważyłem, że jednak dobrze jest lecieć do środka, bo większość graczy w tej lidze akurat nie leci do środka. Nawet jeśli leci ktoś pojedynczy, to jest go łatwo przestraszyć. Zobaczcie, ja sobie tutaj biorę sobie te skrzynki tak właściwie z tym Leonem w środku i tu każdy do każdego strzela. No i teraz tu jest już niebezpiecznie, ale ja już miałem ulti, bo nabijałem wcześniej i tym w środku sobie stoję spokojnie. Nic mi się kompletnie nie dzieje. I to jest taki plusik. Tutaj mogę też poczekać na innych graczy teraz. Nie doradzam z mojej perspektywy, ja nie jestem jakiś super guru, tylko mam 600 wbite na razie.
Ale nie doradzam stać w środku dokładnie. Wszystko zależy od gry jest, bo jak z każdej strony wejdą właśnie tacy jak Leon, Kruk, Brock, to są bardzo często je można spotkać, Spike, to po prostu nie ma żadnych szans. Szelka jeszcze, szelki lubię akurat, ale ja też nie mam tutaj kolejnego Star Powera. Star Powera nie mam tego nowego, mam tylko ten podstawowy. Natomiast jakbym miał ten lepszy Star Power, no i to już nie miałem szans kompletnie, jakbym miał ten lepszy Star Power, to bym jeszcze mógł się odradzać. No i ta, kurde, no czekam tylko, żeby zdobyć, to wtedy myślę, że 800 spokojnie wpadnie, ale bez tego drugiego Star Powera, no bardzo, bardzo duża różnica jest. Teraz 599, bo to oczywiście nie są gry w kolejności, tylko pokazałem wam w miarę najlepsze. Zdarzają się też porażki i to kompletne startuję grę i od razu czterech na mnie leci. Także żadnych tam szans nie ma innych, żeby wygrać. W każdym bądź razie, no tak do środka, jak widzicie, standardowo z mojej strony. Tutaj spokojnie, biorę skrzyneczki. Ja się nigdzie nie staram pchać pomiędzy młot a kowadło i też wam tak proponuję. Tu pojedyncze strzały, zobaczcie, idę do tej szelki, widzę, że ona jest sama. Jakby była z kimś, to bym nawet nie próbował, bo tu nie ma szans. Jeśli widzicie, że ktoś jest we dwójkę, to od razu idźcie w drugą stronę, bo po prostu nie ma szans w tej lidze. Oni dopadną cię ci dwóch i jeszcze kolejnych dwóch dojdzie. Ta szelka jest sama i ona jest otoczona z każdej strony, więc ja sobie mogę pozwolić tutaj. Widzę, że ten Leon też chce ją zabić, on do mnie będzie potem szedł, ale tu już jest ktoś kolejny schowany. I ja pomalutku, tą szelkę najpierw. Ja wiem, że ona jest sama. I ona właściwie nic nie może zrobić, bo ja mam 3 power cubesy, ona jest jeden. No by musiał kompletnie zepsuć, żeby nie wygrać z nią. Wepchnę ją w ten poison, no i ona tu nie ma szans po prostu, nawet jakby chciała. Także nawet najzdolniejszy gracz by tu nie miał szans. Teraz jest ten Leon. No Leona można wyminąć strzały. Leon nie jest najgorszy, jak długo jest pojedynczy. No i tutaj też tak próbuję właśnie robić. Tutaj wszyscy są pojedynczy teraz. Nie widzicie całego ekranu, bo mi się źle ustawił. Ale właściwie tutaj każdy się tłucze, ten ból musi się tłuc z nią, tą szelkę wpycham w poison. No i tutaj już właściwie bez szans, aczkolwiek no jakbym dobrze może to stajmował, to też bym tego Leonika mógł zabić. Ale Leon, wiecie, jest bardzo mocny, 607 i teraz nie wiem, czy to będzie w kolejności kolejna gra udana czy nieudana. Starałem się w miarę w kolejności, tam były chyba dwie takie wpadki mocne, które odrabiałem. Jakieś minus 5 czy coś takiego. No najgorzej jest odpaść na początku, więc na początku bez bohaterstwa. Jedyne co, biegnięcie do środka tak naprawdę nie jest bohaterstwem na tej planszy, bo jak 500 plus czy 400 plus wszyscy biegli do środka, tak tutaj tak naprawdę jedna lub dwie osoby biegnie, zależnie od tego, ile tych skrzyneczek jest. No i tu już jest niebezpiecznie, bo tu jest niestety Piper. Piper też nienawidzę wręcz na tej mapie, ale już mam 5 Power Cubesów, mogę sobie spokojnie, pomalutku, no ale tak we mnie strzeli dwa razy, to ja przeżyję już z takimi Power Cubesami. No i teraz się zaczyna problem, widzicie? Z każdej strony jestem otoczony.
Gdyby ktoś tym Leonem się tam nie zajął, to ja bym miał duży problem. No ale już jest spokojnie, wszyscy jakby odpuścili ten środek, ten Leon jest sam. Więc ja idę na tego Leona. Zawsze idźcie za tym, kto jest sam. Nigdy nie podchodźcie do tego, kto, jeśli macie dwóch graczy i jesteście sami, bo to jest solo oczywiście, solo jest ciężej według mnie. Widzicie, Leon zabił Leona, wszyscy są sami. Ja się nie muszę dużo tutaj obawiać, bo to są pojedynczy gracze, którzy są i on teraz do mnie podchodzi, ja mam ulti, to już dużo dobrze nie wyjdzie, ale jeszcze może zabiję jednego. Ach, jeszcze jest ta... O, no tutaj już po prostu no nie miałem co zrobić, ale zawsze plusik. Każdy plus 6 plus, to jest całkiem dużo, więc jak zawsze by tak wychodziło 613. W ogóle teraz po tym nagraniu sobie pograłem trochę i straciłem znowu wszystko. Dwie, trzy nieudane gry i znowu spadacie w dół. To już jest taki level, gdzie może warto pomyśleć właśnie o trójkach, żeby sobie trójeczki pograć. Tylko trzeba mieć niestety dobrą ekipę, a ja nie mam żadnej ekipy, żeby pograć trójeczki. Kiedyś tam coś robiliśmy, pamiętam, na społeczności, ale jakby się to przedawniło, w sumie nie złożyłem z ekipy z was. I tak sobie myślę, że jak chcecie i naprawdę umiecie grać trójki, chcielibyście pograć w te trójki, to pod tym filmikiem zostawiajcie komentarze. I ja myślę, że spróbujemy zagrać razem, ale na takich wyższych levelach. Ja chcę na przykład wbijać Szelkę na jak najwyższy level w Polsce, a wy musicie mieć jakichś innych brawlerów, czyli wy zadymiarzy bierzecie innych, więc jak chcecie ze mną pograć, jeśli uważacie, że Shelly jest dobra na jakiś tryb, a jesteście naprawdę dobrzy, to zapraszam. No i oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka, bo zapominacie zostawiać te lajki i subeczki. Jeśli jesteście nowi na tym kanale, będę bardzo wdzięczny za lajki i suby. Zawsze się przydadzą. No i ja wracając do tego tematu, jeśli chcecie pograć ze mną, ja tutaj się chowam, bo mam właściwie wszystkie Power Cubesy i tutaj pomalutku to nie jest najlepsze miejsce na chowanie za wodą, ale w razie czego mogę uciec w prawo, w lewo i do dołu. Więc jest w miarę taka dobra opcja, że mogę sobie tutaj postać. No i to też właśnie próbuję robić. I to jest 7 Power Cubesów, to jest bardzo dużo dla Shelly. 7 Power Cubesów to już jest naprawdę, no porządnie. Porządnie już może zabić właściwie każdego. Na 2-3 strzały. Czekam spokojnie, sam właśnie zastanawiałem się, co tutaj robić. Czy czekać do końca, czy nie. Wchodzić, ale środek jest zniszczony, więc jakbym tam był, to i tak by było bez sensu. Zawsze nigdy nie wiadomo, no nie, nigdy nie wiadomo, gdzie te meteoryty będą. To jest taki kluczowy punkt. Tutaj idzie tutaj Pam i ona oczywiście była bez szans. No i teraz jest chyba 3 graczy zostało tylko my. Więc na kruka muszę uważać, bo nie, 4. To jest jeszcze, na kruka trzeba bardzo uważać. Także ja tutaj bardzo ciężko z tym krukiem i Frankiem.
Ten kruk se poleciał, niestety zabrał mi kolejne power cubesy. Tu muszę uważać z Frankiem, on jest tam strzelany z drugiej strony, tu ma utility. Mógł mnie zabić bez żadnego problemu, no ale teraz Pam już nadchodzi i oni już we dwójkę we mnie strzelają, widzą, że ja jestem słabszy. No i tak się właściwie kończy gra solo. Teraz oni się tam zatłuką pewnie, ale mnie to już dużo nie obchodzi. W każdym razie tak to mi wychodziło. Dzięki wielkie za wspólny odcinek. Jak chcecie więcej takich zobaczyć, to zostawcie ze 150 lajków i ja dla was je zrobię. Pa, pa!